Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam was w kolejnym odcinku z gry Dream League Soccer na moim kanale. W tym odcinku rozegram dla was mecz piłkarski Polska kontra Alkmaar. Więc jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem i z meczem. Zagramy sobie w takich strojach, czyli w czerwonych teraz zagramy. Polska kontra Alkmaar. Zobaczymy, jak nam naszym pójdzie, ale myślę, że dobrze. To jest skład Alkmaru, czy jako tak to się wypowiada, a to jest skład nasz, czyli polski. Kapitanowie się oczywiście przywitali i lecimy. Linetty. Oj, Glik tutaj popełnił błąd, ale naprawił. Augustyniak. Płacheta. A chciał do Roberta, ale nie wyszło mu. Przyjął tu Dawidowicz, podaje do Roberta. Robert Lewandowski co zrobi z piłką? Chciał zagrać chyba do Karola Linettego, ale nie wyszło mu. Szkoda trochę, ale okej. Glik to przejął, dobra, brawo Kamil Glik. Brawo Dawidowicz, Linetty. Do Roberta Robert Lewandowski na szybkości. Ale niestety trafia w bramkarza. Glik, Lewandowski, który jest oczywiście na spalonym, jak to zwykle bywa. Był to spalony, oj był. Minimalny, ale był. Lecimy dalej. Nie ociągajmy się za bardzo, bo to może źle się potem skończyć i będzie bramka dla Alkmaru, a my tego nie chcemy. Lewandowski uderzał się ładnie przy piłce, podaje do Augustyniaka. Augustyniak, uwaga. Rafał Augustyniak, uwaga, będzie dośrodkowywał. Na kogo? Do nikogo, do obrońcy podał. Brawo Bednarek. Bereszyński skrzydłem. Linetty. Jaka ładna bramka. Karol Linetty strzela w swoim debiucie bramkę. I to jaką ładną, zresztą zobaczcie jaką. No idealnie przymierzył. I ładnie też uderzył.
No po prostu majstersztyk, jak ja to mówię. Karol Linetty do Roberta Lewandowskiego. Lewandowski. Lewandowski, słupek. Szkoda, że tego nie wykorzystaliśmy. Teraz Robert Augustyniak. Uwaga, Augustyniak znowu do Linettego i ten strzela swoją drugą bramkę w tym meczu. Proszę bardzo, z główki tym razem. No pięknie. Został niekryty i wykorzystał to w swoim najlepszym stylu, czyli druga bramka. Jeszcze się odbiło od poprzeczki, no idealnie, 2-0. Czy Linetty w tym meczu zdobędzie hat-tricka? Możliwe, możliwe. Teraz to było złe zagranie ze strony Rafała Augustyniaka. Linetty, proszę bardzo, no co ja mówiłem? Hat-trick, hat-trick Karola Linettego, no proszę bardzo. Co ja przed chwilą powiedziałem? No i jak zwykle Adi musiał wykrakać. No idealnie. Idealnie. Hat-trick, kurczę, pomocnika naszego. No po prostu idealnie. Uwaga, Augustyniak znowu będzie dośrodkowywał na tym razem na nie wiadomo kogo. No to chyba z tego co wiem Dawidowicz. Uderzał głową. Tylko że bramkarz musiał to obronić. 2 minuty doliczonego czasu gry. Dawidowicz poda, czy a, spróbujmy dośrodkować. Uwaga, Glik. Moim zdaniem powinna być bramka, ale sędzia tego nie uznał. Bereszyński chciał chyba do tego podać, ale nie wyszło mu. I takim sposobem kończymy pierwszą połowę z wynikiem 3-0. Przepraszam za reklamę, ale to nie włączyłem internetu. Zaraz to poprawimy. I już jestem z powrotem. I możemy zaczynać drugą połowę meczu. Lewandowski, uwaga, Robert Lewandowski sam uderza i bramka.
Jego pierwszy gol w tym meczu. A wygrałem już 4-0. Ładnie, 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 Robert, uderzyłeś, ładnie. Z dystansu i takie gole mi się podobają. Jak strzelasz z dystansu. Po prostu idealnie. Jeszcze tylko takie dwie brameczki załatuj. Będzie idealnie. Uwaga. Lewandowski kręci obrońcami. I strzelił na 5-0. Druga bramka jego. I chyba zdobędzie hat-tricka w tym meczu też. Tak jak Karol Linetty. No proszę bardzo. Żebym znowu nie wykrakał. Bo będzie. Ale jak nawet wykraczę, to i tak nic się nie stanie. Minął wszystkich obrońców i strzelił bramkę. Samodzielnie. Oj, oj, chyba wykrakałem, coś tak czuję. Uwaga. Tak jest. 6-0. Lewandowski i Karol Linetty z hat-trickami. No po prostu szaleństwo, nie? Napastnik i pomocnik. Super. Ale szczerze wam powiem, że mi się to podoba. Zmiany ja oczywiście nie robię, no bo po co? 6-0. Powinno mnie ukontentować już, że już wygrywamy. Augustyniak, uwaga. Augustyniak, Grosicki, 7-0. Ładnie Kamil uderzył, zresztą zobaczcie jeszcze raz na tą powtórkę. Pyk, po dłuższym rogu, idealnie, nie po krótszym, tylko po dłuższym. Ładnie strzelił. Pomocnik Pogoni Szczecin. Lewandowski. Nie, Dawidowicz, jest Grosicki. Tu. Kamil uderz. 8-0. Żebym znowu nie wykrakał, że Kamil Grosicki zdobędzie kolejnego hat-tricka. Czyli zdobędzie już 3 bramki, bo ma już dwie na koncie. Ale te strzały z dalszej odległości, kurde, siadają ładnie. No i chciał Reca, Grosicki, uwaga, Kamil Grosicki.
Czaruje, nie było faulu. Uwaga, strzelaj Kamil. 9-0, hat-trick. Karol Linetty, Robert Lewandowski i Kamil Grosicki mają po hat-tricku. No proszę bardzo, kto by się tego spodziewał? Trzech zawodników z reprezentacji polskiej strzeli po hat-tricku. No ładnie, ładnie, ładnie. 9-0. Taki wynik to mi się już podoba. Jak będziecie słyszeć jakieś odgłosy w tle, to przepraszam, ale nagrywam to w warunkach domu. Brawo, Karol Linetty, odebrał piłkę, wow. Lewandowski, Grosicki. Uwaga, Kamil Grosicki. No i myślałem, że to złapie to Augustynik, ale jednak nie złapał. Jeszcze mamy piłkę w grze. Bereszyński, Płacheta, Linetty. Uwaga, Karol Linetty uderza, ale niestety nie ma bramki. Dawidowicz. 10-0. Paweł Dawidowicz w 90. minucie strzela swoją jedyną bramkę. Ale jak ładnie zakręcił, proszę bardzo. Tutaj próbował ktoś strzelić, ale nie udało mu się chyba Karol Linetty, ale Paweł Dawidowicz strzelił idealnie. I minuta do końca meczu została. Czy uda nam się strzelić jeszcze jedną bramkę? Wątpię w to, ale może. Nie, już nie. Wygrywamy tym razem aż 10 bramkami na koncie. I zawodnikiem meczu jest, już wam mówię, Robert Lewandowski, czyli nasz obecny kapitan. Także w tym odcinku byłoby na tyle. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka z meczów piłkarskich na moim kanale. Na razie!